Cześć wszystkim, mam na imię Wiktoria i bardzo się cieszę, że znowu jesteście na moim kanale. Tak jak już widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na haul ubraniowy. Będą to zakupy ze sklepów Sinsay oraz House. Oczywiście wszystkie rzeczy będę przymierzać na sobie, żebyście mogli zobaczyć, jak one się prezentują na sylwetce. Linki do tych rzeczy postaram się pozostawić w opisie pod tym filmikiem, więc jeżeli będziecie zainteresowani, to zapraszam Was tam. A ja już nie przedłużam i lecimy dalej z oglądaniem. To teraz przechodzimy do moich zakupów i na sam początek mam Wam do pokazania rzeczy ze sklepu House. I tutaj, tak jak widzicie, mam taką szarą, oversize'ową koszulę. Bardzo fajnie ona się prezentuje. Ta koszula została wykonana ze stylizowanej pod filc grubej, szarej dzianiny. No i jeżeli chodzi o krój, to tutaj mamy taki klasyczny koszulowy kołnierzyk, obniżoną linię ramion, długi rękaw z mankietem. No z przodu tutaj mamy, tak jak widzicie, dwie kieszonki. Bardzo fajne te kieszonki są niezapinane, a jeżeli chodzi o zapięcie, to ta koszula jest zapinana na takie oto zatrzaski, tak jak widzicie. Po bokach mamy tutaj takie delikatne rozcięcia i jeżeli chodzi o długość tej koszuli, to powiedziałabym, że jest ona dość długa. No i mam nadzieję, że będzie fajnie u mnie się sprawdzała. Jeżeli chodzi o tą koszulę, to chciałam również Wam powiedzieć, że jest ona ostatnio bardzo popularna i takiego typu koszulę można znaleźć w różnych sieciówkach. Ja mam ją w rozmiarze XSS i zapłaciłam za nią niecałe 140 zł.
'Cause those hazard lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high.
Przechodzimy teraz do kolejnej rzeczy i tutaj mam Wam do pokazania bardzo ciekawy sweter, paski ze stójką. Tak on właśnie wygląda. Ten sweterek jest dość krótki i tak jak widzicie, z przodu jest troszeczkę krótszy, a z tyłu jest troszeczkę dłuższy. Ma bardzo popularną obniżoną linię ramion, góra oraz dół tego sweterka są ze ściągaczem. Ogólnie ten sweter bardzo mi się spodobał i ja zamierzam go stylizować jeansami z wysokim stanem. Myślę, że bardzo fajnie będzie prezentować się. Jeżeli chodzi o rozmiar, to ja mam go w rozmiarze S i zapłaciłam za niego niecałe 90 zł.
When I'm with you, I'm with you. And I can't be looking down from this high.
I ostatnia rzecz ze sklepu House będzie oto taki krótki, oversize'owy kardigan w szarym kolorze. Tak jak widzicie, ten kardigan ma dekolt w serek, jest zapinany na trzy ozdobne guziki i ma bardzo, ale to bardzo długie rękawy i zobaczcie tylko, jak te rękawki są ciekawie wykończone. Według mnie takiego typu kardigan jest ponadczasowy i bardzo uniwersalny, sprawdzi się zarówno w casualowych stylizacjach lub eleganckich outfitach do szkoły lub do pracy. I mi osobiście bardzo się podoba połączenie z białą koszulą lub koronkową sukienką. No i jeżeli chodzi o ten kardigan, to ja mam go w rozmiarze XSS i cena to niecałe 100 zł. To teraz przechodzimy do moich zakupów ze sklepu Sinsay i na sam początek chciałabym Wam pokazać rzeczy, które udało mi się kupić na wyprzedaży. I pierwsza rzecz będzie oto taka torebka, bagietka w bardzo fajnym, jasnym, mlecznym kolorze. Ta torebka została wykonana z gładkiej imitacji skóry. Tutaj mamy taki pasek również z imitacji skóry. Niestety nie jest on regulowany. Torebka jest zapinana na taki oto zamek w złotym kolorze i w środku tutaj mamy jeszcze jedną kieszeń zapinaną na zamek błyskawiczny. Jeżeli chodzi o rozmiar, to według mnie jest idealny, nie jest ta torebka za duża ani za mała. Bez problemu tutaj zmieszczą się telefon, portfel, maseczka oraz inne rzeczy. No i dużym atutem dla mnie jest jednak to, że ta torebka jest zapinana na zamek, bo bardzo nie lubię torebek, które są zapinane na takie oto zatrzaski, tak powiem. No jeżeli chodzi o cenę, to za tą torebkę zapłaciłam niecałe 20 zł. Przechodzimy teraz do kolejnej rzeczy i tutaj mam Wam do pokazania przepiękne, eleganckie spodnie wykonane z imitacji skóry w kremowym kolorze. Tak jak widzicie, z przodu tutaj mamy takie ozdobne przeszycie i przy nogawkach tutaj mamy oto takie rozporki zapinane na suwak.
Oczywiście te spodnie również są zapinane na suwak i tutaj mamy taki oto złoty guziczek. Po bokach dwie kieszenie oraz z tyłu również mamy takie dwie kieszenie w komplecie. Tutaj mamy taki pasek wykonany z imitacji skóry. Te spodnie mają wysoki stan i ja ogólnie bardzo lubię spodnie z wysokim stanem, ponieważ uważam, że przepięknie wydłużają nogi. No i ja mam je w rozmiarze XS i zapłaciłam za nie niecałe 30 zł. Przechodzimy teraz do kolejnej rzeczy ze sklepu Sinsay i tutaj mam Wam do pokazania taki oto oversize'owy sweter w mlecznym, jasnym kolorze z delikatnym, takim ozdobnym splotem. Tak ten sweter się prezentuje. No i jeżeli chodzi o krój, to tutaj mamy taki okrągły dekolt, obniżoną linię ramion, dół sweterka oraz rękawki są ze ściągaczem. Jeżeli chodzi o długość, to tutaj mamy taką średnią długość. Nie jest ten sweter ani za krótki, ani za długi i według mnie jest to rzecz bazowa. Aktualnie takiego typu swetry są bardzo popularne i moja ulubiona stylizacja to takie obcisłe spodnie, rurki plus buty na grubej podeszwie, a do tego kapelusz. No i też świetnie taka stylizacja będzie wyglądała, na przykład jeżeli spodnie zamienimy na plisowaną spódnicę. No i ja ten sweterek mam w rozmiarze XS i zapłaciłam za niego niecałe 60 zł.
'Cause those hazard lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high.
I na sam koniec mam Wam do pokazania buty a la botki na grubej podeszwie. Z tyłu tutaj mamy oto takie uchwyty, z przodu zaokrąglony nosek i takie gumowane wykończenie. Tak naprawdę za takiego typu butami poluję już od jakiegoś czasu i miałam zamiar kupić podobne w Zarze, ale niestety nie były dostępne w moim rozmiarze, więc bardzo się ucieszyłam, jak zobaczyłam te buty właśnie w Sinsayu. Buty są bardzo praktyczne i wygodne, na razie nie wiem co do jakości, ale na pierwszy rzut oka wydają się bardzo porządnie wykonane. No i ja mam je w rozmiarze 36, a jeżeli chodzi o ceny, to tutaj zapłaciłam za te buty niecałe 130 zł.
I to już byłoby wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Koniecznie napiszcie w komentarzach na dole, jaka rzecz spodobała się Wam najbardziej. No i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!